Bracie, bracie, co się stało? Bracie.
Już nie ma twojego brata.
Kim ty jesteś? Gdzie jest brat?
<clears throat> Pamiętasz tą miksturę, co mu dałeś?
No tak, ale przecież to było zwykłe picie chyba.
Oj, nie, nie. <clears throat> W sumie mam to gdzieś. No to co, co masz zamiar zrobić? <laughs> Hehe, bo ja już jestem, zainfekowałem go. <laughs> Dobra, do widzenia, panie.
Nie!
<laughs>
Oddaj mi brata! Nie śmiej się jak jakiś klaun. Widzę cię.
A!
Wieśniaki, uważajcie! On może wszystko zrobić, nawet wysadzić wioskę wam.
Zjadłem mu o ucho.
Chodź tu. Oddaj mi brata!
Nie. To se, to se go weź.
Słyszałeś? To jest Messa. Tu wszystko się stać może.
Messi.
Nie Messi, tylko Messa, ła!
<laughs> Już mnie zgubiłeś. <laughs> No to miłego.
Życia? No wiem.
Nawet nie masz pojęcia, gdzie jestem.
Może nie mam, ale jestem jednego pewny, że z tobą wygram. Mam propozycję!
No jaką dziecko?
Może zagramy w czerwone i w zielone?
<laughs>
Chyba powinieneś to znać, skoro jesteś potworem.
Oj. Od razu umrzesz.
No to, a wiesz w ogóle na czym to polega?
Oj, wiem.
No to powiedz. No powiedz, co to jest.
To jest taka Baba Jaga patrzy.
Taka ala, tak?
Mhm.
Ustalmy, jeżeli...
Tylko że jak cię zobaczę, to jesteś zamordowany. <laughs>
Wiem. Ustalmy coś. Jeżeli, o widzę cię. Jeżeli wygrasz, to przejmiesz moje ciało i zrobisz z nim co tylko chcesz.
Odejdź.
A jeżeli ja z tobą wygram, to dasz mi brata i już nigdy więcej się tu nie pojawisz.
Nie, nie, nie. Jeżeli, jeżeli to wygram, to wypijesz to.
Co to jest?
<laughs> No, miksturka, którą dałeś twojemu bratu. <laughs>
Ale jeżeli ja wygram, to mi go oddasz.
Dobrze, to ja idę przygotować tor. <laughs>
Dobra, ja się szybko raz to przygotować. Może coś, nie wiem, zbiorę, żeby... No nie chcę za bardzo oszukiwać, bo wiem, że to się może źle dla mnie skończyć, ale no muszę coś zrobić, żebym nie był zainfekowany też. Bo martwię się... O, villager tu jest. Musi pan stąd zejść, bo zaraz się zacznie bitwa ostra. O, widzę, że tam buduje. Dobra, idę. Szukać dalej rzeczy. Niech pan ucieka, bo jak przegram, no to już nie będzie ratunku dla tej wioski.
No. Dlaczego ja dałem Arturowi to wypić? Bratu, czyli... To jest ten... To, co ciągnie konie. Dobra, mam pomysł. Wiem, jak to wygrać. Za dzieciństwa z bratem się w to pamiętam, że bawiłem. W Baba Jagę patrzy, czyli w, w zielone i czerwone. Zawsze moją taktyką było to, żeby kucnąć na początku i iść o tak po prostu na kucaka nie biec, bo jak będę biec i on powie czerwone i się nie zdążę zatrzymać, to mogę umrzeć. A jeżeli umrę, no to nie będzie zbyt kolorowo. Oj, oj, oj. Dobra, mam tu enchanting. Aj, nie mam lazurytu żadnego. Żeby go w razie w, gdybym miał to wybić, to żeby go pokonać już, gdybym przegrał miecz. Ja chciałem właśnie dojść do tego enchantingu, żeby zenchantować miecz, ale nie mam tyle po prostu w sobie tej many. Dobra, już idę chyba, bo mnie woła wołałeś mnie?
Tak, gotowe.
Potworze.
Mów do mnie, Artur.
Nie będę do ciebie nigdy mówić Artur.
Jak zwykle te dzieci są nieusłuchane, nie szanują starszych.
No to co, gotowy jesteś?
No, <clears throat> wiesz, jakie są zasady chyba, nie?
No, liczysz do, do dziesięciu?
Nie, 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 nie. Są inne u mnie zasady.
No to jakie?
Mówię, kiedy chcę. Mówię czerwone, kiedy chcę. Dobrze, więc jeżeli zobaczysz, że chociaż, chociaż mrugnąłeś, to od razu umierasz. Znaczy nie, nie, nie. Od razu pijesz tą potkę, a jak nie będziesz chciał, to ci na chama ją wcisnę. Więc uwaga.
Dobra. No powiedz czerwono.
Zielone. Czerwone! Mm. Poczekaj chwilę, wezmę sobie... O, będzie mi tak lepiej. Hmm, dobra, muszę zobaczyć. No okej.
Dobra. Już.
Co?
Mogę.
Zielone. Czerwone.
O Jezus, ale mi się pocą ręce.
Zielone. Czerwone.
A.
Zielone. Czerwone!
Aj, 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 aj.
Wiedz, że jesteś blisko śmierci.
Wiem.
<laughs> A tutaj ci zrobię jeszcze utrudnienie. <laughs> Będziesz musiał to przeskoczyć, żeby mnie dotknąć. <laughs> Dobrze. A więc zielone. Czerwone.
A, jest!
Było czerwone, a ty się ruszyłeś.
No co ty? Było zielone.
<laughs>
Oszuścia! Oszukałeś.
Oj nie, powiedziałem czerwone, a ty się ruszyłeś.
Nie, prawda, oszuście.
Prawda, prawda.
Była umowa.
No była umowa, ale ty przegrałeś. Powiedziałem czerwone, a ty się ruszyłeś.
Właśnie, że nie. Było zielone.
<laughs> Hahaha, to nara.
Oszust! Wygrałem sprawiedliwie.
Nie, no ja taki nie jestem jak twój brat Arturek nieuczciwy.
To mi go teraz oddaj.
Jesteś tego pewny?
Oddaj mi go!
Bo co mi zrobisz?
Wiesz jaki... Pff, nie widzisz jaki to miecz?
<laughs> Myślisz, że ja się jakiegoś mieczyka Excalibindorusa boję? On mi nic nie zrobi. Zresztą Excalibindorus to był mój kiedyś kolega.
Tym bardziej powinieneś.
<laughs> Dobra, to do widzenia.
Z tobą wygrałem uczciwie!
O, a zobacz, co to jest.
W brutalną grę.
Ojeju.
Nawet nie próbuj.
Ojeju. Ojeju, co to jest? Czy pan Ali może wie, co to jest?
Nie rób tego.
<laughs> Dobra, no za późno.
Nie! Nie rób tego! Nie! Nie!